Co to za pudełko jest, słuchajcie? Ja pierdzielę. Zielonego pojęcia nie mam. Kurde, co to jest? Ale jak ja mam to wy, wiecie, wygrzebać stamtąd? Cholera. Matko jedyna, jakie... Niech żyje, jak to mówią, niezgrabność. Dobra. Kurde mać. Teraz łapiemy, jak to się nie mówi, na wędkę. Patrzcie, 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 patrzcie. Udało się to złapać. I patrzymy, co to w ogóle jest. Kurde. Co to jest? Gillette. Hmm. Ja już się powiem wam, że podpaliłem, że to coś konkretnego. Ja nawet tego nie mogę otworzyć. Nie. Nie. Totalna porażka. Totalna porażka, bez komentarza. Lecimy dalej. I co my tu mamy, proszę państwa? Matko jedyna, co to, co to w ogóle jest? To... Nie no, matko jedyna. Po co tak komplikować i... Nie wiem. I tyle pudełek robić. A co my tu mamy? Patrzcie, taka torba. Uuu. No niestety, niestety jest pusta. Chociaż co tutaj jest? Nie no, pusta jest. A tu? Uuu. Tu mamy, proszę państwa, jakiś jakiś depozyt, jak to się mówi. Uuu, routerek kompletny. Zasilacz, no takie akcje to powiem wam.
To ja lubię. Nie wiem, czy to ma jakąś wartość. O kurde, nie ma jednego tegesa. No, nie podoba mi się. Kurczę, a wywaliłem już ten worek tam, może tam było. Słaby temat. Dobra, zawijam to. A, jest tutaj, patrzcie. O, ale jestem gapa, ale jestem gapa. Dobra, zawijam do tej mojej nowej torby i śmigam dalej. Pozdro. No, słuchajcie, lecimy z koksem. Widzę, że znowu jakieś szmaty. No, bucisze to już takie zdarte do maksimum, jak to się mówi. Kurczę, ale jaka różyczka. Mm, mm, no, bogato. Ale ręczniki, patrzcie. Wydaje mi się, że tak dla pieska. Dla pieska to się nadadzą do, do wycierania łap. A co tu tyle tych słoików? Wszystkie podobne? Ale torba elegancka, powiem wam. Ulala. Chryste jedyne nauk. Powiem wam, że chyciło mnie to za głowę. Ręczniki trzeba zawinąć, a reszta odpada. Powiem, powiem wam, patrzcie, taki, taka zdecydowanie nawet plażówka. Plażówka i nic poza tym. Tu to pewnie będzie porażka, chociaż trzeba się nastawić. Trzeba podejść pozytywnie do tematu. No ale chyba pod... Ulala. Niestety, patrzcie, co się wydarzyło. Śmieciara była pierwsza. No to pozdrawiam, trzymajta się. Patrzcie, tu jestem na innych jakichś rewirach, jak to się mówi, gościnnie. Jest jakiś śmietnik fajny, elegancki. Nawet kawałek pizzy gratis. Kurde, patrzcie, jaka Toshiba jest w tym, w kartonie. Ulala. Jeszcze z tym starym wejściem. Uhuhu. Ale powiem wam, że ostatnio szukałem właśnie, szukałem kabla. Uuu, co się z tym kablem wydarzyło? No to jeszcze tu powiem wam, te pańskie torbę mam całą zawaloną, ale grubas jeszcze, co? To jeszcze, wiecie, są grube rzeczy. Tutaj nie ma nic, pustawo. Żeby mi tylko jakieś szczurzyska nie zaatakowały.
No, tu też nie ma szału. Lecę dalej. Patrzcie, ja tu buszuję, bo tak jak gdyby jestem gościnnie na tych rewirach. A, to pusta taka szafka. Co tu mamy? Drzwi jakieś wyrzucili. Drzwi do lasu, szafka. Kurde, powiem wam, że tutaj nigdy nie grasowałem na tych rewirach. Co to w ogóle tyle robi? Nie mam pojęcia, powiem wam. Do czego i od czego to było? Trzeba tu zamknąć. Tam jakieś szmaty mamy. No, no powiem wam, poza tym niedawno były widać tu śmieci zabierane. Dlatego tutaj nic tak nie można trafić. O, tutaj pełniutko jest. Pełniutko, ale raczej tak, raczej tak jak się mówi spożywczo tutaj. Chyba tu nic nie trafię. Prezenty pokupowane, jak to się mówi. O, to też ciężko jest. Ale śmieci same, kurde. Myślałem, powiem wam, że jakiś taki wieczorny prezencik trafię, ale nie będę tutaj się, wiecie, logował za głęboko. Tak tylko luknę swoim fachowym okiem z wierzchu. Co tutaj? O, jakaś jest ta. Chyba będzie straż pożarna. Patrzcie tutaj. Ulala, jaka straż pożarna. Elegancja, co? Jakiś dzieciak jeszcze by się po pobawił. U, straż pożarna, ale coś tu chyba był problem z ogniem. Zamiast ona gasić, to chyba ona uległa jakby atakowi ogniowemu. Uhu, jakieś dziecko jeszcze by polatało. Nie wiem, po co oni, wiecie, chowają te zabawki tak głęboko. Mi się wydaje, że taką fajną tą to trzeba tutaj dla dzieciaka tak ładnie na wierzchu zostawić na zanętę. Wiecie, o co chodzi, nie? Będzie sobie z mamą przechodziło albo samo i powie: mama, mama, patrz jaki samochodzik. Jak to mówią, samochodzik stary nowy, nie? Bo wiadomo. O, a tam jeszcze coś jest, to jest takie. Kurde mać. Muszę tam, powiem wam, grzebnąć.
Uhu, tu następny jakiś traktorek. Oj, chyba dzieciak nie był grzeczny. Mogło z ocenami być, wiecie, coś nie halo. I się matka z nim rozprawiła. Ale ty, kobieto, lepiej tak dziecku nie rób, bo na stare lato dziecko może cię jeszcze zaskoczyć, wiesz, i odpokutuje, odpokutujesz za to. Nie wiem, kto z was oglądał balladę o Januszku. Później dzieciak dorośnie, jak zrobi matce karcer. Zobaczcie sobie, zobaczcie sobie szoty albo ten serial. To tak, wiecie, moje przesłanie do matek. Żeby później nie było, nie? Jak Januszek zrobi karcer dzieciakowi. Dobra, pozdrawiam. Trzymajcie się. No fajna nowa miejscówka, ale nie ma nic ciekawego, nie? Spadam w ogóle na P K S już. No, pozdro. No to jak już tam wiecie. Dajcie łapę, suba, szpagat, nie wiem, fikołka. Co tam jeszcze, chcie, jeszcze chcecie. Na razie.